Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dobry, dobry, witam serdecznie.
Panie Przewodniczący, przyszliśmy do Pana w sprawie wczorajszego Pana wywiadu, którego udzielił Pan w radiu, w Radiu Tok F M.
Tak? A, no, tak, tak, tak.
Odnośnie, chodzi nam szczególnie o wypowiedź na temat pani Agnieszki Pomaskiej, która, która trzy tygodnie temu została po raz drugi szczęśliwą mamą.
Mhm.
Mam tutaj dla Pana taki upominek, żeby, żeby Pan jeszcze raz przemyślał swoje słowa i czy aby na pewno Pan się zgadza z tym, co, co Pan powiedział.
Super. Mhm. A dokładnie, dokładnie jakby? Dokładnie?
Dokładnie o to, że, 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 mama, że, że mama powinna siedzieć w domu, a nie, a nie przychodzić.
Słuchajcie, słuchajcie drodzy, no nie było to tak dokładnie, bo, bo ja mówiłem, że, że jeżeli, dobrze, dobrze, że jeżeli, że jeżeli jest e, urlop, urlop, urlop macierzyński, to trzeba po prostu z niego korzystać, bo to jest taki okres bardzo ważny dla, dla mamy i dziecka, taki okres ochronny.
Znaczy no, ma, mamy fragment Pana wypowiedzi, możemy, możemy, możemy zacytować.
Ja nie miałem na myśli tego, aby kobiety powinny łączyć pracę zawodową i życie rodzinne, bo przecież to jest potrzebne.
Że, że główny tytuł tego czasopisma Mama wygrywa na rynku pracy.
Super, super, super. Super. Nie, zdecydowanie. Ja też jako Solidarność braliśmy udział w programach job sharing, tele, telepraca, jako partnerzy.
Potrafi.
I pan wie, jeżeli chodzi o job sharing, chodzi o to tak samo, chodzi o skutki jakby tutaj pogodzenia życia zawodowego i rodzinnego. Trzy projekty ustaw ja je w tej chwili złożyłem u pana, u pana premiera Tuska, co was na pewno interesuje jako ludzi młodych, tak zwane umowy śmieciowe, żeby nie, nie dochodziło do sytuacji, że macie po kilka lat pracy, a nie macie ani jednego jed- miesiąca składkowego, bo to jest po prostu tragedia.
Nie zgadza się z Panem, jestem osobą młodą, od czterech lat mam umowę o pracę, więc
Tragedia. I druga, no jest pan szczęśliwcem, bo niektórzy, wie pan, nie, nie do końca, to znaczy, że uważa, że pan, moja, że pan nie zna mojej córki, uważa pan, że moja córka jest niezaradna, która ma dwadzieścia cztery lata i ani jednego dnia ma, ani jednego dnia nie ma składkowego, bo proponują różnego rodzaju dziwne umowy śmieciowe.
jestem osobą zaradną. Jeżeli ktoś, ktoś chce, potrafi.
To proszę przekazać pani, pani, pani poseł. I drugi ustawa o tak zwanej ustawie o zmianę ustawy o pracy tymczasowej, gdzie młodzi ludzie są wykorzystywani, pracują w agencjach pracy tymczasowej po kilka lat, a powinni pracować tylko taki okres, dopóki pracodawca uzna, że jest przydatny lub nie. No i płaca minimalna, bo jeżeli chcemy, jeżeli wy jako młodzi ludzie chcecie być nie tylko partnerami, ale i małżeństwem, które ma mieć dzieci, to tysiąc pięćset złotych brutto, to nie jesteście w stanie zdecydować się świadomie na rodzinę. Także proszę pozdrowić pani poseł, podziękować. Ja zrobię wszystko, żeby dzieci pani poseł nie, mu-, nie musiały pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia, żeby one chciały. Dużo młodych ludzi ma kolosalne problemy, naprawdę. Na tych śmieciówkach po prostu ten projekt nowej ustawy, który wejdzie, no bo wejdzie, bo to, to idzie w tym kierunku, że nawet te częściówki, które są, to tam jest w tym projekcie napisane okres składkowy, nie tylko lata. I chodzi o to, żeby faktycznie ci pracodawcy tych młodych ludzi nie oszukiwali, żeby płacili im ten ZUS, bo to jest bardzo ważne, żeby kiedyś ta emerytura nie była na poziomie tragicznie niskim. A to z chęcią przeczytam i dziękuję wam bardzo za, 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 za.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo.